Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight. Dzień dobry, jest z mną Gosia.
Jestem, hej wszystkim.
Jest z mną Eryczek.
Cześć wszystkim!
I jest z wami ja, oczywiście Dracuś, dzień dobry.
Jest z wami ja. <laughs>
Z wami ja.
E, I dzisiaj widzimy się w sumie w Jane'owym odcinku, tylko Eryk jest jakąś brzydką inną kobietką.
Bo Eryk nie ma Jane.
Tak, ja nie mam Jane.
A my jesteśmy piękne, tęczowe Jane.
O.
No.
Piękne, słoneczne, kolorowe.
Kolorowe. I Przemek mówi tak, nie ma mojej ulubionej mapy. Ja mówię, jaki Ormond? Ja mówię, Przemek, ja mam Ormond, ale my jesteśmy tak kolorowe, że ta mapa to się <laughs> nie nadaje.
Nie.
Przecież to jest biała mapa, wszystko nas było widać, kurde, z końca mapy.
Jakby ktoś pytał, poszedłem do, w końcu do fryzjera.
O!
A, no tak, bo to jest z kamerką.
Aha.
No proszę.
Tak, tak. O.
Trzeba zobaczyć.
Trzeba zobaczyć. Oczywiście odcineczek już był, znaczy już jest, jak wy to oglądacie w sumie. A!
Odcineczek już jest, jak wy to oglądacie.
Bo ty się takimi mądrościami sypiesz, ja nie wiem.
<laughs> No.
Dzisiaj jestem Przemo Coelho.
<laughs> Naprawdę.
Dzień dobry. Witam ja was.
<chuckles> Odcinek już jest, jak oglądacie. <chuckles>
Albo go nie ma, jeżeli go nie oglądacie, jest z nami świnka. Dzień dobry.
O nie.
Świnka jest, no najgorzej.
Świnka Peppa.
O Jezu, jak jak dobrze w to grać.
O,
Przed chwilą grałem w mobile i jak ta grafika z mobila to jest.
o. Nie gram w mobile.
Też dawno nie grałem. Dreszcz polowania jest, jakby ktoś pytał.
O, to uciekaj.
Czy jest królik? A nie, jest świnka, czy nie królik? Nie, ja muszę zrobić totem.
Mówiłeś, że świnka.
Świnka jest.
To kto w końcu jest?
Świnka, świnia taka.
Ktoś mówił, że świnka.
Z the game.
Na podstawie jakich danych to wiesz, Przemku?
Widziałem klatkę.
Aaa, ja już wiem dlaczego!
Dlaczego, Eryk?
Przepraszam.
Już nie musisz pytać, Eryku.
<chuckles> Słuchajcie, potwierdziły się, wszystko rozwiało moje wątpliwości, jej obecność tutaj, tak?
Tell me why.
O nie, jest za mną!
Ty, weź do roboty idź ty.
Czekaj.
David, co ty myślisz, że będziesz tu stał przy mnie?
A jaką ona ma fajną, słuchajcie, skórzaną kurtkę, tak wiecie, ironicznie.
Taką czarną, nie?
<chuckles>
A ma ten wiertełko?
Wiesz co, nie wiem, bo się aż tak nie przypatrzyłem, ale zaraz się pewnie dowiem.
Ma czy nie ma?
Świni dawno nie było w sumie. Ja dawno, znaczy, ja tak gram.
Kurde lebele.
Ja zaraz skończę genikę.
W sumie z Gosią dawno temu graliśmy w tę grę.
No to, to trochę wcześniej.
Jezusie.
Ja tylko robiłem archiwa, ale zrobiłem, słuchajcie, wszystkie. Ostatnio grałem z mordercami, zabiłem wszystkich morderców, zabiłem.
Ja nie robię.
O Jezu, Jezu, shift, shift, shift.
I pyk!
Gosia!
No Gosia!
Proszę.
A to Przemek!
O!
Jezu.
O,
Pięknie,
O,
pora Gosia!
piąteczka.
hello!
A czemu cię goni ktoś? A to Eryk jest, idź stąd, ty brzydki. Ja myślałem, że Gosia, że wiecie, tulkać się chciałem, przychodzę, patrz, to Eryk.
Kur... Ale jak ona się uparła na mnie, miała tylu tych i co?
No nawet ja na nią wpadłem niechcący.
A! A z tej strony chciała mnie!
Skoro ona ma dreszcz polowania, to wiecie, co to oznacza.
To co?
Kurde.
Że będzie noir.
Nie wiem.
Albo pożeracz. Albo, no coś może być z totemami w każdym razie.
Ale tak słabo jak generalnie widzę ta gra idzie, bo Eryk tak do najlepszych graczy nie należy, a jak świetnie jej ucieka.
Świnko!
No jest świnka!
Au, Jezu! Nie ogarnąłem się. O Boże.
Ja robię już kolejnego genika.
Ja tu też robię z
Zrobiłam jeden
No ale tak
Davidem.
totemik.
faktem, że trochę już jej uciekam.
Ona jest taka, widzę, że se skina kupiła, ale...
O nie.
Ja nie mam Borroweda na Jane niestety.
A ja mam ostateczny cios.
No ja właśnie też wolałabym Borroweda, ale nie mam na niej, kurde.
Zostawiła, no chodź ty głupi bałwanie.
Nic z tych waszych perków na, mi nie pomoże. O nie, założyła mi czapeczkę, jak ja nie lubię. Halo, nie pasuje mi do stroju. Co to ma być? Ej, nie ma wiertełka, ma zwykły nożyk.
O, wiertełko jest fajne. U, o, ja tu obok robię zaraz.
A ja nie widziałem nigdy wiertełka.
Ale trzeba iść po, po Eryka. Kto idzie?
Ja mogę przyjść. Nie, ja, ja nie chcę, bo świnka tu przyszła, ale widzę, że ona poszła, więc jak chcesz, to możesz iść, ale jak nie chcesz, to nie musisz.
No to ustalmy, no bo wiesz.
Idę!
<chuckles> Przemek trochę zamotał. Kto po
Tak, ja,
Jak ktoś nie chce, to nie musi.
mnie przychodzi? Ręka do góry.
ja mam...
Idzie Jane, ale która to będzie, to nie wiem, ja już jestem. Bierę, przytulam.
A, dobra.
No to dawaj.
Iziam, miziam. Czemu psychopata?
Chodź, zdejmij mi czapkę.
Nie, ty sam musisz ciągnąć. Ale ja mogę popilnować, jak wiesz. Co?
Popilnuj, żeby ona tu mi nie przyszła.
Ja zaraz skończę genika, słuchajcie, więc zostanie nam jeden.
Kurde, ona tu idzie.
A Gosilda, gdzie go masz?
Ja już kończę go tu. Przy bramie niedaleko.
Dobra, robić totem? Robię totem, co ty myślisz na to?
Rób, rób, bo...
O, i zdjąłem i z mnie powaliła, nie wierzę w to.
O nie, bo ten pożeracz...
Wziął i se umarł.
Najgorzej.
Ten pożeracz to mi się nie podoba.
Nie ma pożeracza.
<gasps> Co tam się podziało? Przemek, zobacz.
Nie wiem.
No widzę, że leżą. Dżdżowniczkują sobie całe żyćko.
O kurde.
Pasują do mojej dzisiejszej kor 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 kulki.
Ona go... Ona mu zakłada i jego wzięła.
Czerwona.
Kto jest blisko mnie?
Ja.
Ja biegnę.
To dawaj, dawaj, chodź lecz mnie.
Ja wezmę najpierw tę świnkę.
Biegnę.
No jak, jak ona wiesza, to, to ona teraz mnie weźmie.
Ona obok. Kurde, też nie mam Brueda.
Dżemek. Ej, ale zapomniała mi czapki założyć.
Wypindalaj stąd! A zdjąłeś ją?
Nie założyła po prostu.
Tak.
Okej, za kim pójdzie?
Do wybitnych ona chyba też mocno nie należy. Dobra, mnie goni jak coś. Gosia, weź się seryczka.
Idę, idę.
Oh my
On wszystkie pułapki tu pozabierał.
Ja cię zasłonię jak coś, Eryk.
god.
Uciekaj tam do przodu.
Uuu.
Nie, na mnie goni. Easy peasy girl.
Tam, tam, tam i w prawo, dobrze. I dawaj cię szybko wyleczę, bo mam szybką apteczkę.
Dobra. To dawaj, dawaj. Tutaj jestem. Ej, ona chyba idzie.
<laughs>
Nie, nie, to nie ona.
Czemu psychopatek, ona goni mnie?
Okej, dobra, to został nam ostatni gen.
Został jeden genik, tak.
Czemu wszystkie palety są powywalane?
I pyk.
No bo ja uciekałem.
O Jezu, Boże, ej, ty wiesz, ja nie widziałam tej palety.
Weźcie.
I ja się pcham do przodu, więc co ona nie idzie?
No właśnie tak widzę, co ty robisz?
Mówię, chcesz ją zniszczyć, czy co?
Zabili mnie, to ich.
No normalnie nie wiedziałam i się pcham nią na tą paletę, nie? Mówię, co mnie tu klinuje, kuźwa.
O, Przemka złapała. Dobra, idziemy szukać, kurczę.
No, widzę właśnie, no.
O Jezu, ja mam na pół ryja tą klatkę.
Czy to jest totem?
Kurczę, najgorsze jest to, że blisko ciebie jest.
Tak, ale na razie go zostawię. Co jest?
Blisko Dżemka jest generator do naprawy.
Biegnę. Czy ona tam jest, Przemku?
Nie wiem, ja się zajmuję teraz patrzeniem na siebie.
Ja robię genika tutaj obok Dżemka.
Chodź.
Ja
O, wzięła mnie moja siostra. Tuliła.
Może cię wyleczę?
Chodź.
Idzie tu, idzie tu.
Jak już musisz, to to zrób.
<clears throat> Bo teraz nie ma żadnego gena zrobionego, więc ci pułapka nie pyka. Więc ja cię wyleczę.
No.
O, i leć, leć pułapki.
Umiesz ruszać oczkami? Umiesz oczkami ruszać?
Co ty robisz?
Mrugam oczkami.
Nie, ja mówię do Davida, bo ja go chcę leczyć, a on się podnosi.
O, ona się tu skrada gdzieś. Kurde, ja to teraz się kitram, żeby nie paść.
Dobra.
Kitrany jestem, sialala,
Wszyscy wyleczeni.
Ma ktoś
sialala.
Gena.
jakiegoś genika?
Nie, ja mam...
No tu jest koło żółtej koparki.
Ty zawsze widzisz żółte koparki.
O, widzę cię, Przemek.
Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce.
Ona ma, ona ma overcharge'a.
O! A, ona tu jest!
I patrzy na mnie. To zdjął Eryka.
Coś się spodobałeś.
Tak, spodobałem.
No ładny chłopiec jest, no to się spodobał.
No i oczywiście za mną idzie. Nie? Dobra, Davida.
Ja tutaj robię koło tego budynku drewnianego, wiecie.
Zostawiła mnie. Nie wiem, chyba mnie tak. Dobra, to idę tam.
Koło żółtej koparki.
Żółtej kopary.
A, widzę kogoś.
Dobra, widzę cię, widzę cię.
O. To jest podwójny, więc...
I slalomikiem do ciebie biegnę. Bach, bach, tor z przeszkodami.
Ej, Przemek, mam schizę, że pułapki...
O Jezu! Już mnie przestraszyła.
Co? Przepraszam, to na twoje powitanie.
O, afary.
Słyszałem swoje imię, ale nie wiem, o co chodzi.
<chuckles> A ty, Dżemek, co robisz?
Że mam schizę, że pułapki są na mapie, wiesz.
A.
Od wiedźm. O, o.
O nie, Davidek leży.
Dobra, róbmy szybko tego gena. Mamy już połowę, Przemek, jakby co.
Dobra, ja już sobie ściągam pułapkę z ryja.
Jest w ogóle ruina, nie?
Tak? Dobra, ściągnąłem.
Albo nie, albo to jest dreszcz polowania, nie?
No jest dreszcz polowania, tak.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Mhm. O, patrz, jak trafią ładnie. Zdążymy.
Dobra, idę po tego Davida Kinga.
Idź po niego, a my już kończymy gena.
Idę po tego mężczyznę.
Raz, dwa, trzy, dobra.
Ale wy jesteście kozaki.
No.
Wiecie, że teraz, teraz wjeżdża.
Czuję, że ona tu przyjdzie, nie? Z Noedem.
No, też tak czuję. Nawet nie wiem, gdzie był drugi ten. Dobra, ja pilnuję.
Ja otwieram.
Mhm. Ja też.
Kogo przyjdzie?
A tutaj jest, tu przyszła do mnie!
Dobrze.
Dobra, gdzie jest ta druga?
A, nie miała Noeda chociaż.
<clears throat> No, druga jest, słuchaj, koło tego drewnianego budynku dużego.
Jestem, jestem, idę.
To chodź.
To wejdźcie, wyjdźcie po mnie.
No, gdzie jesteś?
Gdzie, z której strony biegniesz?
Tutaj, zaraz przez okno wskoczę. Tu. O, bo tu jest piwnica.
Co?
Gdzie?
Tu jestem.
A, dobra.
Ona za mną.
Biegnij, biegnij.
Dawaj. Osłaniamy tyłki. Tyłek w sensie.
Ła,
Patrz, wszystkich trzasła.
Dobra.
trafiła mnie.
O, pięknie.
He?
Yeah!
Widzicie? Fuck yeah.
Dobry mecz. Ej, ale zostawiliśmy Davida, nie?
Upa z nim, halo.
<laughs>
Przemek przeżył.
O Jezu. <chuckles> Przemek był.
Hmm.
O Boże.
Tu mi się światło jakoś tak dziwnie odbija.
I ten jej biust.
No właśnie miałem to powiedzieć, że tak skacze strasznie.
No zobacz jak tak. Muszę to zacenzurować, bo...
O, Davidek też uciekł.
O! Wyszedł, bardzo ładnie. Którą miała rangę ona w ogóle?
szesnastą.
szesnastą.
A, no to widzisz. Przeciążenie, inwigilacja, dreszcz, a to nie miała nic ten.
Jaką inwigilację miała?
Żadnego Noeda ani nic nie miała.
Inwigilacja.
No, inwig-, no, inwigilację.
Uuu, ej, dobry jest.
No.
Dobra, zaraz widzimy się w następnym meczu, bo oni zaraz będzie wszystkie perki ze świata będą wymieniać, są dobre. A są. Zaraz do was wracamy. A, dwadzieścia dziewięć, nie mogę zajść dziewięć na klawiaturze. Zaraz wracam. I mamy farmę, mamy, mamy farmę, mamy, mamy?
Mamy przełęcz udręki.
Mamy. O, cześć Przemku.
Tak, kamerę muszę sobie przy... O tak wezmę sobie, poczekaj, na razie mnie nie ma.
Hello, Mega.
Przestawiam, bo mi słońce jakoś dziwnie świeci.
How are ya?
O! No, powiedzmy, że dobrze, tak.
Przemek,
Byłem zas... No, co są sprawy ważne i ważniejsze?
Chodź do kukurydzy, to jest genik. <chuckles>
Przemek to po prostu jak ten, jak jakiś wampir. Słońce, słońce.
Akurat słońce lubię, mi brakuje słoneczka, brakuje mi ciepełka, bo ja lubię się opalać.
No, u mnie nie ma słoneczka, jest zimno.
O, o, idzie coś tu. Ej, co to jest?
Mów co?
O nie, jest klaun w przebraniu słonia.
O,
Najgorzej.
Mam ten strój.
też mam.
Mam, mam ten
Klaun, zakochany klaun. On ma takie serce.
O, masz pizzę na pasku.
Mam pizzę, ładną pizzę. O, zjadłem pizzę.
U la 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 la, ale dałem ciała.
Ja dzisiaj wyjątkowo zjadłam przed nagraniem. Miałam naleśniki z serem.
Miałem naleśniki z pizzą.
Uhuhu.
No tak zabrzmiało, że ja miałam dzisiaj.
A ja nie zjadłem nic.
Dlaczego Eryk leżysz?
No tak, tak, tak
Co tam się podziało?
Zmęczył się.
wyszło, słuchajcie. Ten słoń mnie przeraża i nie wiedziałem, gdzie biec i wpadłem w ścianę.
Tak daleko.
Ten słoń go przytłoczył.
Fioletowy.
Przytłoczyło mnie, tak?
Słoń go przyleciał?
Przytłoczył.
A.
Przytłoczył, a nie przeleciał, Przemku. To są dwie różne rzeczy.
Tylko jedno.
Głodnemu chleb na myśli.
Eryczku, czy ktoś po ciebie idzie?
Nie wszyscy są bardzo daleko ode mnie. <chuckles>
Lecę.
On chyba tak, wiesz, e, kampi trochę.
Camping.
Camping, uskutecznik.
No nie mam Brueda na niej, no.
Trudno, nie tłumacz się.
Źle.
Kto ma zginąć, ten zginie.
Trudno.
Śmierć przez powieszenie.
O, leci, leci, leci.
Chodź, dobra, dobra, zdążę.
Ale...
Zostawię cię? Dobra.
O, my god.
Boże, przez ten dym nic nie widzę, w kamień wleciałam. Halo, będę leżeć.
To nie jest...
Albo i nie!
Dobra.
Oszołomiłam go. Boże, nic nie widziałam.
Uciekamy.
Leci za mną, więc spokojnie.
Dobra, muszę się gdzieś zlepić. Dobrze, mam apteczorkę szybką.
Ulepimy z bałwana. No chodź, zrobimy to.
Kto dostał z tego?
Ja nic nie widzę, nie?
Buteleczki?
Nic nie widzę, kom- leżę.
O nie!
Ja nic nie widziałam, nie?
Czemu? Ej, czemu nie śpiewacie ze mną? A słuchać mnie na Discordzie? Może mnie nie słuchać, dlatego nie wiecie, że śpiewam.
No nie wiem, czasem...
Świeci latarką, ale... Mm,
Mam wrażenie, że Gosia mnie nie słyszy.
ja ciebie słyszę, tylko że ja tu uciekałam, a teraz to mnie próbuje laci-, lacić. <laughs> Próbuję razić latarką, no nie.
Teraz mi przykro.
Zaraz po ciebie idziemy.
Nie wyszło jej.
Przykro mi jest.
Kurde.
A goni ją teraz tu koło mnie.
Przykrusio. Mi jest przykrusio, bo Gosia mnie nie słucha.
Słucham cię, słucham cię, tylko że skupiłam się na uciekaniu.
Przemku, dostaniesz lizaka, nie denerwuj się.
A teraz mykankę.
O, ja poproszę.
Ona tam leci na kogoś.
Na mnie.
Na ciebie nikt nie leci.
Już poleciał, za nią poleciał jakby co.
Dobra, to lecę do ciebie.
Mhm.
Ja lecę po Gosię. Gosia jest moją dobrą koleżanką i jest taką samą bliźniaczką jak Przemuś Dżemuś.
Goni ją. <laughs> O, wyleczycie mnie szybko.
Dobra, Przemuś, Przemuś, dawaj, ściągaj i lepimy od razu.
O, ja muszę, tylko ja muszę pierwszym dotknąć. O.
Masz. Kurde, on tu idzie.
To idzie. Co za tunelarz.
Uciekajcie!
Czekaj, baby. Dobra, mnie trzasnął. Tą ładniejszą
Dobra.
Dobra.
walną.
Wszedł sprint, uciekamy.
Jak to to ładnie, że chodzimy do tego samego fryzjera, do tego samego sklepu na zakupy, <laughs> jak widać.
My god. O czym wy mówicie?
No. I na tym samym haku będziemy pewnie wisieć.
No, o fryzurze, o ubraniach. No może.
No nie, bo on mnie goni, słuchajcie.
Mani, Pedi. Ta, ciebie goni, tylko ja walnę.
A nie, nie, nie ciebie. Nie, czy nie mnie. O, Przemka goni, słuchajcie.
Tu się puchnij, tu się puchnij w ten pusty czerep. O, tu się puchnij.
Jednak gonił Przemka, ale tak uciekałem.
Źle robisz w tę grę.
Ja dobrze robię, halo.
Zrób, zrób coś dobrego dla Steama i odinstaluj ją.
Nie.
Nie, nie będę instalowywać.
Ale...
Nie mów mi, jak mam żyć, co mam robić.
<laughs> Jezus, to to za ten, ton taki. Taki yo, yo.
Yo, motherfucker, zarąbali mi składaka.
Yo, yo.
Yo, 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 yo.
Wiedziałam, że zacznę śpiewać.
Elo, elo, przemo D J-o.
Przemek ćwiczy na, wiecie, tą e, Hot sixteen Challenge, nie?
Ja czekam, aż mnie nominują w końcu.
O.
Ja już sobie, wiecie, o, nominuj mnie, ja już wiecie, co moją składankę jak wam
Ty, ja cię nominuję.
Chodź, zdejmuję cię, lampusero mała.
puszczę, to... A no weź, ja nie zdążyłem się puścić.
Chodź, wyleczę cię, no gdzie?
O kurde, on przyszedł do mnie!
Co to do mnie?
To uciekaj.
No klaun, a ja go nie widziałam w ogóle. No i będę leżeć.
Oh my god.
O Jezus, tu nic nie ma na tej... Tu nie ma żadnych palet w ogóle.
Jezu, jaką on ma twarz dziwną. Się mega nie.
Kto?
Ty.
Ej, no nie ma żadnych palet. Co tu się podziało? Kto poniszczył palety? Przyznać się.
Ja ani jednej nie dotknąłem.
Ja nie, bo ja szybko padłem, więc ani jednej nie zrzuciłem na niego.
No chyba nie, no serio, biegnę pół mapy, nie ma ani jednej palety, nie?
Gdzie biegniesz? Gdzieś tu cię
O.
Koło szopy.
słyszałem.
Gosia, twój dym widziałem.
Koło szopy?
Mhm.
Czekaj, to idę tam. O, leżysz.
Ta, ej, no tu nie, na tym kawałku nie ma ani jednej palety. Czy pół mapy.
Ja się martwię, bo ja nie widzę tutaj na tym kawałku ani jednego gena.
U.
To mnie bardziej martwi.
Kukurydzy pewnie jest.
Co ty miałaś palecika?
No leciałam, ale już nie dobiegłam, no.
Leciała, ale nie doleciała. A z kim my jeszcze gramy?
O ja pierdzielę, ale mnie wyczaił.
O, o.
Bo jest z nami Eryk, jest z nami Gosia, jest z wami Przemek.
Jesteście bardzo daleko.
A kim jest B sześćdziesiąt cztery?
Przemek.
Przemek, biegnij po Gosię, bo on mnie wziął.
A tamten robi gena i on nie przyjdzie.
A kim jest tamten?
Nie wiem, kto to tam, ale to była Meganka z latarką.
Nie mogę, Eryk, idź po Gosię, bo on ma mnie.
Nie.
On ma ciebie?
Hej.
Kurde.
A tamta się nie ruszy, nie?
Dobra.
Ona teraz gena zrobiła.
Idę po go... Oj, Przemek! On ma nas w takim układzie.
No to.
On ma Gosię.
Umieram.
Dobra, nie, spoko, dolecę, dolecę, biegnę.
Nie, Gosia, ty nie umieraj tak szybko.
Nie umieraj, lecę na przestrzał, słuchaj, już nie patrzę na drzewa. Drzewa mnie nie powstrzymają nawet.
Ale to są brzozy, brzozy są bardzo odporne.
Dajesz! Palec mnie boli!
Pokonał samolot.
<laughs> Biegnę! Trzymaj jeszcze trochę!
My hero!
Dobra, mam cię.
O, dobra.
W ostatniej chwili, dawaj, uleczę cię szybko, a później ty mnie.
Dobrze. Dziękuję, dobrze.
Ty, on idzie.
To za jakiś groping uskuteczni, uskutecznik.
Dobra, on idzie, uciekaj.
Gdzieś tu był generator.
Uciekaj, uciekaj, bo nie mamy szans.
Kurna, mam D S a, czekaj. Nie wiem, czy ja cokolwiek zobaczę w tym dymie, nie?
Dobra.
Twój dym jest
Nie trafiłam!
Kurde, jaki... O nie!
straszny.
Niestety, przykro mi, nic nie widziałam. A w ogóle wiecie co, kamera mi się obróciła jakoś dziwnie, że od ziemi, ja go widziałam tak z góry jego brzuch, ty. Mieliście tak? Jak mnie podnosił, ty.
Nie.
Normalnie tak z ziemi.
Ja się uleczę, naprawiaj. Ja mam apteczkę jeszcze.
Dwa geny wam zostały.
Tylko on ma naszą lokalizację, Dżemek. Uciekamy.
Za mnie, bo walnąłem gena.
No wiem.
Skąd wiesz?
No bo widziałem, jak że wywalił no nie.
Nie podglądaj mnie dobrze.
Goni Eryka.
Dobrze.
Co ty gadasz? Kurde, a ja żyłem nadzieją, że jednak Dżemka.
Tak, Meganka ma połowę gena.
O, to jest mój gen.
O, ale...
Ej, chyba mnie zgubił?
Tak, bo idzie tutaj.
Dobra.
Mhm. Idzie do niej.
Ale dostałem w czerep. Ja pierdzielę, w tym dymie rzeczywiście nic nie widać.
No, on ma jakiś
No.
Gęsta ta atmosfera.
zwiększony ten. <chuckles> O, a ty masz tu paletę, no.
Pewnie po jakiejś aktualizacji mi dodali.
Uważaj.
Jakieś nowe zastosowania dymu. Dobra.
Nie, nie, bo możesz sobie wziąć addon.
Oh my god.
O, pójdzie nie, chciała świecić, ale stwierdziła, że jednak nie, bo u mnie próbowała i jej nie wyszło.
Nikt nie przeżyje, nikt? Dobra, jest, mam jakiegoś gena.
On ma popa z tego co widzę, bo się iskrzy, nie?
Ma, o Jezu. Fajny ma strój.
Idzie Dżemek zawiśnie.
Bardzo mi się podoba ten klaunowy nowy strój.
No, fajne ma te gacie z tyłu, taką dziurę i gacie w kropki. <chuckles>
Dziur.
No nie, kopnął tego gena, on jest tak dobrze zrobiony.
No ja muszę spację klikać, bo że zapomniałem.
Jezu, co ta laska robi? To ona się tak dziwnie kręci.
Czy ta laska idzie po ciebie?
No ona tu biega wokół, ale hmm, w koło w sensie, ale... O, goni ją.
On kampi?
Goni ją.
Goni ją?
Ja bym nie chciał zginąć. Ja bym chciał przeżyć.
Dobra, to idę po Przemka.
No nie wierzę w to.
Tak, świeci na niego przy palecie, nie?
Prostowi?
Taka, ale jak niósł, to, to, to nie świeciła.
Dobra, dobra.
Goni ją, goni.
No to lecę.
Bo mi spacja skrzypi, spacja mi skrzypi.
Dawaj, trzymaj się. Sierściuchu jeden ty. Dawaj, chodź. Zlep...
Nie, goni ją.
Zlepię cię od razu.
Dobra, bierz mnie.
Ona jest koło szopy jak coś.
<clears throat> On...
O, chyba ją zostawił.
<clears throat> No tak, no bo on przyjdzie tutaj na sto procent, on tak zawsze robi. No. O, uciekaj.
No. A tamten gen, kurczę, już był trzy czwarte, a zostało z niego niewiele.
Biegnij za mną, lampucerku.
Skleję się, wyleczę się, ucieknę z meczu. Chyba. Albo nie.
Miejmy nadzieję. Dobra, ja idę tutaj. O nie, w sumie to nie jest dobry pomysł na klauna.
Nadzieję trzeba mieć zawsze, pamiętajcie.
A on idzie do Meganki koło kombajna, ona tu ma połowę gena. Ale chyba jej nie widział.
A, nie, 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 nie! <laughs> O nie, trafił mnie!
Ciężko nie było.
Nie widział, nie widział.
Idzie do niej, idzie do niej.
Idzie do niej, dobra. Tutaj jakiś gen słyszał.
No bo ona tu robiła połowę go miała.
To ja go robiłem. Czemu nikt nie pamiętał mnie? Ja, Dracusiek, Dracusiek, tu, ja, ja, ja.
Ja... Ale masz dzisiaj niedopieszczonego.
Ale lepsze ona, wiesz, oszołomiła go paletą i zaraz zaczęła świecić.
<laughs>
To przecież on tak po prostu no, zaraz rzuci paletę w tym szopie. O nie, zostawił ją, zostawił ją.
Ten generator był już tak dobrze zrobiony.
Wróciliśmy do punktu wyjścia, czyli w tym samym miejscu, co ja się leczę, mi Przemek naprawiał gena.
Ona wróciła do tego gena, słuchajcie, ma prawie trzy czwarte.
Oj, i Przemek też wywalił tym samym razem, Boże.
O nie, o nie.
Jak on nie ma zasięg straszny tym kozikiem, kurde. Taki króciutki mieczyk, a wali mną jakbym, nie wiem, jakby jakąś szpadę miał co najmniej dziesięciometrową.
Idzie Eryk do ciebie, uciekaj.
Ku.
Serduszko boli, moje złamane wielkie naj...
Wiem, widzę go.
A, idźcie wy wszyscy.
Nie, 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 Eryk!
Ona skończy gena zaraz.
Jeszcze, oj, jeszcze jeden został?
Ojej.
Jakoś tak straciłem.
Mhm.
Tutaj liczonko time.
Jeszcze jeden, no.
Dobra.
Jeszcze jeden i jeszcze raz. Sto lat, sto lat.
Jakby ktoś naprawił, bym był e, very grateful, ponieważ mam adrenalin i bym, i bym sobie szybko biegu biegu zrobił.
Przemek się leczy, a ona jest koło ciebie.
Lecz se życie, gamoniu.
Nie!
Tak.
No.
Goni ją, goni ją koło budynku. Wskoczyła na niego.
Goni ją, goni ją.
Oh my god.
Clown.
<laughs> Zaatakowała go?
Tak.
<laughs> Ła! Co ty tu robisz?
Pójdź. Ja, ta ładna Jane.
Boże święty.
Ta
Skoczyła mu
Weź ty się mniej
ładniejsza Jane, która przyszła.
gena, ale on ją zostawił.
maluj, bo wyglądasz jak Ghostface.
On ją zostawił. Ona jest tu koło was gdzieś, koło szopy.
Wiem, widziałem tutaj. Przybiegała, chodź.
Słuchaj dupsko od stara ropucho.
Dawaj, chodź. Jak się zmieścisz w tych drzwiach, to będzie dobrze. Idziemy jakiegoś gena naprawić.
Ja mam bardzo skromniutką, malutką dupkę. Chciałbyś mi taką ładną, zgrabiutką, malutką dupkę.
Ja się słyszę, jak dyszysz za mną.
Bo ona ma wielkie cycki.
A ty masz nerki na wierzchu, Eryk.
Wiem, dlatego mi tak trochę zimno, ale spoko. Jak przeżyję, to sobie kupię taki ocieplacz.
I dopiero mu gorąco było.
<laughs>
O, to
O, dobra, mamy gena.
Chodź tu.
a teraz w ogóle ten, czarna wyszła zimowa, nie? Na lato w sam raz.
Wyłaź stamtąd i chodź do generatora, baranie głupi.
<laughs> Rób gena. <chuckles> Nie gadaj tyle.
Idzie.
Chodź tu. Clown, chodź tu jest Eryk.
Uuu, zrobiłem! O nie, <laughs> jeszcze mnie
Ale nie przeżyłeś.
Spadłeś snopek.
sotmana przytrzymał. O, nie wierzę.
Twój ból jest lepszy niż mój.
A tamta...
Padnę, padnę, padnę.
Hmm.
O, ja mam w ogóle przy pasku, jak widzicie, tak wam teraz pokazuję.
Kurde. O, dobra.
Mam
O!
Paleta.
hejcioszkę, pizzunię i klodetkę.
O!
Moje trzy nowe ulubione zawieszki.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Paleta. Stój! Nie zrzucaj!
Wiem, wiem.
No.
Dobra.
Zostawił. On to tak kurde wolniej wraca, nie? No bo jeden gen został i on będzie teraz pilnował.
Tak, on będzie ich pilnować.
No ale trzy geny są.
Nie.
No tak, ale wiesz.
Tak czy? A. Pewnie blisko siebie są.
No i Przemek dostał.
Zabij mnie, zabij mnie, mocniej i mocniej.
No bo...
Może.
Tam ta Meganka, co ona robi?
Gra.
Robi w... Zaczęła to teraz gena dopiero w tym budynku na środku.
O, Przemek leży.
O, ja mam już śmierć na szczęście. Śmierć na tysiąc sposobów. Fuck yeah, fuck me. Znaczy, nie mi.
Fuck yeah, fuck me. Przemku.
Literówka mnie poniosło trochę, bo te słońce mi tak świeci, muszę je tak zasłaniać. O. Figa rośnie ogólnie, jakby ktoś pytał, ma się bardzo dobrze.
Dobra, robimy to.
Pokaż szynszyla.
Nie, bo jest w klatce, ale dobra, to teraz poczekajcie, sekunda time, ja wstaję.
I założy spodnie.
O, nie, spod...
Właśnie specjalnie.
<laughs> Wiem, domyśliłem się. Dobra. Sprincior! My god.
Masz mi...
Tamten czaska tam. No tak będzie was straszył teraz, nie?
Ta, będzie ciężko w ogóle cokolwiek naprawić, wiesz.
O, klapa!
O! Klapa! Boże, niech tamta zginie.
Może skrzynkę. Może klucz.
Alex nie chce wyjść.
Myślisz?
Nie chcę?
Kurde. Ej, to idę na dół do piwni, poszukam w skrzynce, może będzie klucz.
No. Zobacz. A co tamta?
O.
Tamta ucieka. <clears throat> Goni ją, no.
Dobra, szukamy.
I pyk.
Znaleźć klucz, proszę, trzymajcie kciuki.
Po niej.
Nie! Zginiesz! Zginiesz marnie!
A ona chyba jeszcze nie wisiała.
Co jest?
Zginiesz marnie.
Kurde. Już myślałem, że klucz.
Skrzynkę.
To tylko jeden skrzynek jest? Fuck.
Nie. A czy w piwnicy tak.
Po co ci skrzynki?
O.
Ty klucza chciałeś? Albo klapę znalazłeś?
Tak.
No.
To poświęć ją! Poświęć ją!
Ale ona, ona chyba nie wisiała jeszcze, więc wiesz.
No trudno. To umrze.
Ty, teraz ja zgubiłem tą klapę. Tu gdzieś była?
To była niedaleko, no.
O.
O, o.
A może on nie będzie chciał jej w ogóle zabić. I dopiero będzie taki Meksyk.
Mm.
Ej, gdzie ta klapa była? Już ją zgubiłem, cześć.
No tam koło niego. <clears throat>
A nie tu gdzieś?
Nie.
Nie, nie, tam bliżej, w tamtą stronę, no, no o.
O, tutaj, tutaj, dobra. Zapamiętać koordynaty.
Na tej ścieżce do szopy.
<laughs> Ścieżka do szopy. Ścieżka do Leszka.
<laughs> Przemku.
Daj się zabić, już trudno, weź tam się powieś.
Nie, ja jestem waleczną Meganko.
To słuchajcie!
Tak, nie widzisz po fryzurze?
Dawaj to, wyłącz to.
Dobra.
Giń, Eryk, giń, Eryk, giń, Eryk, giń.
Tamta się leczy koło szopy. On gdzieś zginął w ogóle.
Zgiń.
Oh my god.
Jest też skrzynka tam w tym budynku, nie?
Nie ma.
Jest.
Jest.
Ma zginąć.
Dobra.
Nie.
A dlaczego oni tak dobrze uciekają?
Pod oknem tam.
Wchodzę do budynku.
Mi się wcale nie podoba.
Gdzie ta skrzynka? O, jest.
Proszę, klucz, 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 klucz.
Nie będziesz miał klucza, bo ty szczęścia nie masz.
Klucz, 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 klucz.
Nie mów mu tak brzydko.
Powiem mu tak brzydko.
To zazdrośnik jest mały.
Mm.
Klucz, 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 klucz. Kurczę blade.
Teczka.
Ja pierdzielę, gdzie są?
A nią goni. Dobrze, rób tego gena w takim razie.
Niech tam tam... No, zrobię tego tutaj w pobliżu klapy.
Ale ten clown też jest kurczę słaby, dlaczego on jej nie, nie powali? Ja tu, wiecie, jakieś... Aaaa! On zaraz znowu Katusza przeżywał.
Nie denerwuj się.
On tak się z nim bawi trochę, bo już kilka razy ją zostawił. To tylko mnie tak do końca gonił.
No mnie też.
I Przemka.
Dobra, ale ja się z wami żegnam. To czy Eryk przeżyje, czy nie, to jest sobie bez znaczenia. Ja przeżyłem, Gosia przeżyła. Trzymajcie... A, bo znowu Gosia, przepraszam.
Gdzie przeżyliśmy? <laughs> Byłam.
Bo...
Właściwie wy nie przeżyliście.
Był ze mną Eryk.
O! Położył ją, dobra, to ja idę do klapy.
Leć do klapy.
Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!
Pa, pa.